Sytuacja trochę niefartowna, bo strzeliła lina. A jak lina strzeliła, to sprawdziła obecność kabiny.
Dobrze, że poduchy nie wywaliły.
A czy, od czego, od czego ty się tak kurwa to uderzyło? Uderzyłeś coś? Nie, szekla jebnęła.
Szekla.
Nie, tu to najpierw Marecki uderzył.
No to wiem, ale że tak było.
Ale teraz szekla załatwiła temat. A chłodnica cała?
To nie, to nie szekla, tylko to.
Patrzymy do środka. To.
Ten guz.
Patrzymy w środku, czy jakaś chłodnica, czy coś się nie dzieje.
Nie wiem, co się nie dzieje. No.
Kurwa.
A weź to od, od drugiej strony.
Na razie się... Nie no, nie będę tego rozwalał. No, i tak reflektor do wymiany.
Gorącą wodą może je
Tak gorąco wodą i zrobimy gorąca woda i budyń.
W internetach jak pokaza- pokazują.
I to już nie będzie...
I, i będzie, i wyklepiemy to.
Wyklepiemy to.
Dobrze, że strzeliła ta lina, bo ciężko mi się nosiło, a tak to jak jest krótsza, to jest lżejsza.
Teraz... Ja pierdykam.
Dobrze, nie w nas.
Już bym chciał zjechać do tego białego, tak szczerze powiem.
No.
Już bym wolał zjechać do tego białego.
Macie do tego.
Ale to się już
Nie.
Nie, możesz tu włożyć ją, zobacz, bo tu jest...
Marek mówi, nie nadaje.
Przepalona jest.
A, przepalona. Dobra, będziemy próbowali tędy.
Tak, ma tu skok, wykonać skok.
No a tak, kurnia, tutaj to jest strasznie ten. Bardziej tu musi, kurwa, jechać, tu. Dobra, teraz Marek! Dzisiaj mamy akurat trzynasty. I takie się rzeczy dzieją.
Powiedział, że idzie sam.
Eee, tak, i ile? Czwarty czy piąty dzień dzisiaj? Dwie fury rozbite, jedna ręka złamana, jeden palec odcięty. Jeszcze Marecki dostał liną. Tak więc zderzak mamy uwalony.
My też zderzak mamy trochę uwalony. Tylko tak wiesz, uderzony, nie? Wiesz, nie jest skurwiony, ale wiesz, uderzy.
Czyli trzy fury rozwalone.
No, ale jest taki, wiesz, no tych wyn, kurwa, wiesz, w piasek uderzysz i jest...
A zaś czy jest szansa, żeby nam już te zużyte samochody wymienili na nowe, żebyśmy nie musieli takimi poobijanymi jeździć?
Wydaje mi się, że po dwóch dniach eksploatacji może być z tym problem, ale jak zadzwonimy po czwartym, to myślę, że już tak.
Bo przecież nie będziemy takimi obdartusami jeździć. Próbujemy objeżdżać ten pomarańczowy piasek po tym białym, twardszym. No, jedziemy grubym zygzakiem, ale przynajmniej jedziemy, a nie kopiemy się. Z racji tego, że już lina jest coraz krótsza, to chyba mówiłem, to To chcemy jak najwięcej już po tym białym dojechać do jakiejś szosy, nareperować samochody, ewentualnie uzupełnić liny, że, żeby dalej. Chociaż muszę powiedzieć, że dwa dni jazdy po pustyni to te się bardzo zużywają. To jest taki drobny pyłek, dlatego się tak człowiek kopie. No i przed otwarciem to sobie robimy delikatne zebranie tego syfu, żeby nam na łeb nie leciało. Ale straszny syf. Dobra. Dzisiejsze nasze przygody na pustyni. osiem godzin szesnaście minut, czterdzieści pięć kilometrów, trzysta siedemdziesiąt metrów. Nie za wielka. Nie, nie, niepotrzebnie żeśmy się martwili tym, że będziemy mieli za mało limitu kilometrów. Skoro jesteśmy w stanie w ciągu dnia przejechać czterdzieści pięć kilometrów, a mamy limit dwieście pięćdziesiąt. Na biwaku przyszedł czas na delektowanie się Omanem. Nabyte zostało drogą kupno takie właśnie coś, chipsiki w formie takiej bardzo sypkiej. Miks paprykowy i są doskonałe.
Gdzie są jesteś? Widzisz tam Paweł?
Jadłbym. Będziecie, kupujcie. Top ten.
Ale kubki chyba w tam...
Moje ulubione.
No.
Poleca szafa. Marek, zapracowałeś dzisiaj na stwierdzenie, że Marecki jest zajebisty.
Marecki jest zajebisty. Rozjebałem, rozjebałem pół Toyoty.
No to był akurat wypadek przy pracy, nie? Ale ratując inną załogę, to duży plus. Tak więc nakręciłeś się dzisiaj, no.
No, nakręciłem się dzisiaj.
Ale emocje widzę, nie, wy, nie jesteś wyssany z emocji?
Chcesz statyw przestawić, żeby jeszcze było z drugiej strony?
Może zjesz tego doskonałego chipsa z Omanu.
Nie, nie, ja to tak ten. Z tymi chipsami.
W ramach nagrody za dzisiejsze poświęcenie.
Może jeszcze z drugiej strony się będzie przewracało.
Co szef kuchni dzisiaj poleca?
Dziś rum Kraken.
Serwowany będzie
Serwowany będzie najpierw dla smaku czysty.
do gardła bezpośrednio, będzie zapodawany.
Nie no, chyba sobie znajdziemy coś do
Nie jak prawdziwi Beduini prosto z butli.
Rzuć tą e, tego, ten plastik.
Plastik się przyda.
kubeczki? Nie, może coś nie.
No bo kubeczki będą odlatywać. Ja myślę, że trzeba wczorajszym sposobem. Prosto z dzioba.
Zacznijmy od,
Od Mareckiego.
od Rescue Team.
Rescue Team od Mareckiego, który jest zajebisty.
No, zapach przedni.
W smaku podobny zupełnie do niczego.
Jak każda woda.
Otrzącha widzę.
Nie, dziękuję.
Nie jest taki, ma fajną goryczkę, taką, mm, dobry. Tak, żeby go do, dociągnąć, praktycznie siły linii kinetyka.
Się szykuje sałatka fast foodowa dzisiaj, taka edycja jest.
Jak zrobimy na kole, to będziemy go odciągać do siebie.
Wydaje mi się, że trzeba tą miednicę do mycia nóg przynieść, bo tutaj się może nie zmieścić te dziewiętnaście jajek, jak dorzucisz.
Do koła. Musiałbyś gdzieś dalej.
I mamy do tego dwie kromki, że tak powiem, chleba. Bardzo dobry, bardzo dobry wybór. Stynka, ty zawsze zrobisz coś,
To jest tak, że sztuka będzie luźna.
Bo to nie trzeba się zapychać chlebem.
po, co, po czym człowiek ma dobry humor. Nie, absolutnie. dziewiętnastoma jajkami to czyści żyły, słyszałem. Co tam z pustynia, co tam wyjazd na pustynię?
Ustawienia, co mam włączyć?
Trzeba zobaczyć, co jest dzisiaj na wyprzedaży w Zalando.
No powiedz!
Co tam dzisiaj, majtki w kratę?
Nie, trzeba coś...
Skarpety frotę? Gdzie jest sklep? Co mogę kupować?
Kolonkowe, a nie. Cicho.
Tak to, tak to właśnie wygląda.
Ej, gdzie mam tutaj? Co mam włączyć?
E, pl, pa, będziesz miał pliki.
Bibliotekę?
No, dzisiaj trochę się chmur pojawiło i w, tak wiało w nocy, że myślałem, że odlecimy z tym namiotem do zimnych krajów, bo tu chyba się nie odlatuje do ciepłych, bo w ciepłym to jesteśmy. Eee, no i nic, będziemy dzisiaj znowu minimalizować straty i próbować dojechać do cywilizacji. Tam już podobno jest ruch normalny, będzie można kupić wodę i tak dalej. To wszystko się tak zużywa szybko w takich warunkach. Woda znika, bo nagle każdemu się chce pić, paruje całą powierzchnią ciała. Nie dziwię się, że wielu nie przetrwało podróży przez pustynię. Ale krajobraz bardzo ładny. Ranny kubek Mareckiego, kawa. zero przecinek siedemdziesiąt pięć litra, bo on musi mieć moc, żeby ratować innych uczestników wyprawy. Jak nie walnie takiego kubka kawy, to, to nie ma roboty. Całą noc robimy akcję ładowanie tego, co używamy w dzień. Jak wstajemy, to wrzucamy te wszystkie latarki, inne rzeczy, zegarki do podładowania, które używamy w dzień, a potem podczas jazdy się ładują te powerbanki. Plus to jest podłączone do zasilania. Jedna rutyna, składanie namiotu. Wybieramy lekkich zawodników, żeby nie tego dachu nie nadwyrężać za bardzo, chociaż Przemysław twierdzi, że spokojnie sto pięćdziesiąt kilo można po nim latać i tańczyć kankana. Tu jeszcze otwarty, u nas już zamknięty, tylko trzeba nałożyć taką, taką szmatę, którą widzicie, jak jeździmy. Nie rób dziadostwa, Przemysław! Marecki postanowił, że dzisiaj zrobi żagiel i będzie jeździł bez zużywania paliwa, ekologicznie. Tylko nie wiem, czy, czy to jest dobry pomysł, bo będzie on tylko jeździł w bok. Wygląda jajecznica z dwudziestu jajek. Lubią tu chłopy na śniadanie zarzucić co nieco. Update z ręki. Zrobiła się sina.
Generalnie cała. Opuchlizna delikatnie schodzi. Nadal boli jak jasny gwint. Niestety skończyły mi się te ketonale i dzisiaj będę leciał na jakichś już amatorskich środkach, więc może być kłopot. Garmin nam trochę dupkę uratował tymi mapami, bo widać, że teraz stoimy w tamtą stronę. Tu widać, że są te wydmy, takie sto czterdziestometrowe, stumetrowa jest to obok nas, nie? No i musimy tutaj przebić się do drogi, napompować opony. No i będziemy jechać teraz nad morze.
Na piąteczkę.
Kupiliśmy sobie tę zmiotkę, ale kurnia, tyle tego pyłu, takiego drobnego, takiego jak mąka. Wszędzie, wszędzie, wszędzie. Jeszcze ten wiatr w nocy robił, zrobił straszną robotę, no ale nic. Może na jakiejś myjce sobie coś tu zrobimy więcej, chociaż nie sądzę, żebyśmy dali radę bez specjalistycznego sprzętu do robienia porządków w samochodzie. I akcja przebijanie zaczyna się od nowa. Fajna przygoda taka pustynia, ale trzeba się dobrze przygotować, bo jak się człowiek źle przygotuje, no my jeszcze mamy w, w zapasie Starlink od Muska nie zadziałał niestety, także nawet jakbyśmy chcieli wzywać pomocy, to pomimo tego, że działa, bo ze stroną Starlink mogę się połączyć, to nie mogę wezwać pomocy, to jest trochę lipa, powinien być jakiś tryb emergency, ale mamy też jeden telefon satelitarny właśnie na takie okoliczności, jakbyśmy się wszyscy, wszyscy za, zamerczyli.
Wiesz co, tak detalicznie to y, najpierw się kierujmy do tej stacji benzynowej, która jest za godzinę, tą drogą na lewo, także tam znajdziecie sobie stację benzynową i do niej się kierujmy.
Dobra, tak właśnie zrobimy. Tylko jeszcze musimy, zanim sto kilometrów dojedziemy po asfalcie, to sobie napompujemy tym kompresorem, nie?
Tak.
Bo tak to będzie lipa. Tak więc trzeba być przygotowanym na taką, bo tu się wydaje, że to jest niedaleko wszystko, że tutaj przejechaliśmy po tej pustyni, nie wiem, sto czy dwieście kilometrów, ale jakby tak człowiek utknął, to śmierć w Wenecji. No macie trochę zapasów wody i wszystkiego, ale to się w trzy dni kończy. Dziękuję bardzo, jak nie macie jak wezwać pomocy, to można się tu ugotować, bo zasięgu nie ma z telefonu, na razie Starlink nie działa, tak więc tylko i wyłącznie tak, tak, tak.
Nie polecam niedoświadczonym ludziom wyjazdu w, w terenowy, bo to jest
I przede wszystkim jakbyś, jak całe życie jeździcie, nie wiem, jakimś zwykłym osobowym samochodem, albo nawet rawką czwórką, to porywanie się na pustynię, bo weźmiecie taki, że tu nie ma dużo przełączników i dużo gajek do pokręcania, to może nie być najlepszy pomysł, albo sobie pojeździć tylko tak w pobliżu e, jakiejś drogi czy, czy, czy czegoś, żeby ewentualnie sobie pójść z buta, wezwać jakąś pomoc, bo no bo kurnia dało nam to wczoraj dość mocno w, w dupsko to, te, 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 te zabawy z piachem.
R A F, suwem R A F, R A F. Pójść z buta i
Piaskownica fajna, ale... I nie łamcie sobie ręki na pierwszym dniu wycieczki, bo to też nie pomaga w zwiedzaniu i w ogóle cieszenie się, cieszeniu się takim wyjazdem, niestety.